Cześć! Kto przynajmniej raz w życiu nie konfigurował tak dla zabawy swojego wymarzonego auta w jakiejś mocniejszej odmianie, niech pierwszy rzuci kamieniem, na pewno to robiliście. Ja też. Zaznaczenie wszystkich tych opcji jest naprawdę bardzo przyjemne i w teorii wydaje się, że na końcu otrzymamy auto idealne. Z tym, że niekoniecznie, bo właśnie Piotr to zrobił ze swoim B M W i mówi, że w efekcie najlepiej mieć dwa auta. <laughs> Już za chwilę dowiecie się dlaczego.
Cześć, tu Piotr z Olsztyna. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować B M W M czterysta czterdzieści i. W posiadanie tego auta wszedłem w kwietniu. To chyba jak każdy chłopak takim dziecięcym marzeniem było posiadanie auta sportowego. Jak była możliwość realizacji tego marzenia, to, to się na to zdecydowałem. Chodziło mi o auto sportowe, które nie tylko sportowe udaje, ale oprócz silnika tak samo układ hamulcowy, trakcja jest, jest w aucie sportowa i, i myślę, że, że znalazłem całkiem dobry kompromis i powiem Wam zaraz więcej, dlaczego tak uważam. Pod uwagę brałem niemieckie auta klasy premium w wersjach coupé, w wersjach sportowych Mercedes, Audi, B M W. Natomiast ze względu na takie typowe cechy B M W, które w tym modelu również, również się potwierdzają, świetne zgranie silnika ze skrzynią, fenomenalny układ kierowniczy i, i, i takie poczucie, że, że w aucie najważniejszy jest kierowca. Z tych względów zdecydowałem się właśnie na B M W. Oczywiście myślałem też o, o najmocniejszej wersji M cztery, czy jak i M cztery Competition, natomiast miałem możliwość pojeżdżenia tymi autami i uznałem, że to i tak są parametry i możliwości auta trudne do wykorzystania cywilnie, trzeba by już jeździć po torze, nawet, nawet tym M czterysta czterdzieści i też na drogach publicznych no nie wykorzystamy możliwości tego auta.
A budżet o, o sto do stu pięćdziesięciu tysięcy mniejszy pozwala kupić tą wersję, dlatego zdecydowałem się właśnie na ten model. To moje pierwsze auto nowe z salonu, dlatego też zależało mi na tym, żeby móc samemu je skonfigurować. Dodatkowo konfigurując auto, zamawiając auto z produkcji, udało mi się uzyskać dwudziestoprocentowy rabat w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, co dzisiaj myślę już, już by było nie, nieosiągalne.
No właśnie, dzisiaj o takich rabatach w tej branży możemy tylko pomarzyć. Na szczęście w branży ubezpieczeniowej Mubi dzisiaj, jak i trzy lata temu, nadal pozwala oszczędzać na ubezpieczeniu. Zerknij na swoją własną polisę, takie ćwiczenie, a następnie sprawdź, ile możesz zaoszczędzić po znalezieniu najlepszej oferty dla swojego auta na mubi kropka pl łamane przez Zachar. Odejmij od tej ceny jeszcze dodatkowo sto pięćdziesiąt złotych cashback i sam sobie policzysz, czy wyjdzie Ci tak dwadzieścia na przykład procent taniej, bo dla niektórych aut zapewne wyjdzie jeszcze więcej. Link w opisie, zapraszam.
Liczyłem się z tym, że jako że jest to auto y, mniej popularne, nietypowe, y, będę musiał na produkcję trochę poczekać. Y, aczkolwiek nie <laughs> spodziewałem się, że będę czekał aż piętnaście miesięcy. Y, po roku czekania y, no miałem obawy, czy się w ogóle doczekam i zacząłem znowu przeglądać rynek, y, ale, ale te ponowne przeglądanie rynku tylko mnie utwierdziło w tym, że w tym budżecie nie znajdę nic, co, co tak, co tak bardzo by mnie satysfakcjonowało. Z mojej strony mogę polecić eventy organizowane przez B M W, jak i inne też marki, jeśli akurat inne marki bardziej Wam przypadają do gustu. Eventy na torach, gdzie mamy możliwość poznania różnych modeli, kiedy rozważamy ich, ich zakup. Miałem możliwość właśnie sprawdzenia M czterysta czterdzieści i M cztery, M cztery Competition i uznałem, że te różnice nie są aż tak duże, a, a, a jeszcze mniejsze do wykorzystania cywilnie i że y, ta wersja będzie dla mnie satysfakcjonująca. Żadnych ingerencji sam nie wprowadzałem ze względu na warunki gwarancji. Przez najbliższe trzy lata będę jeździł y, tym, co, co uzyskałem y, z fabryki. Y, Ale już, już, już mogę powiedzieć, że, że, że planuję po y, upływie gwarancji pewne modyfikacje. Y, Chciałbym, żeby auto było nieznacznie, ale jednak, y, jednak głośniejsze, żeby ta praca silnika i układu wydechowego była na, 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 na mocne pięć z plusem. Na tą chwilę jest zadowalająco, ale, ale nie ma jeszcze tego efektu, który bym chciał. Tak samo jeśli chodzi o kwestie wizualne, to zderzaki, progi też są, są do nabycia oryginalne M wyglądające, myślę, jeszcze bardziej sportowo, bardziej atrakcyjnie. No i mapa silnika. Z tego silnika można uzyskać, uzyskać więcej mocy i, i momentu obrotowego, o czym świadczą mocniejsze wersje oparte właśnie o ten, o ten sam motor. Modyfikacje wizualne i, i wewnętrzne też, też jakieś drobne planuję. Jeśli chodzi o dotychczasowe doświadczenia z autem, to tak jak z poprzednimi autami tej marki, nie miałem na tą chwilę żadnych negatywnych. Kilkaset tysięcy kilometrów przejechanych marką B M W i, i może to szczęście, ale nigdy nie było problemu z rozruchem, nigdy nie było problemów z dojechaniem do celu. Auta zawsze odpalały i, i dojeżdżały tam, gdzie miały. I na tą chwilę tak samo jest tutaj, tankuję, jeżdżę. To, co mi się w tym aucie podoba i świadomie się na to zdecydowałem, to też jest to, co jest, przyznam, czasem jakiegoś rodzaju mankamentem. Konfigurując auto, wybrałem sportowy dyferencjał, układ hamulcowy, zawieszenie w pełni świadomie, także zawieszenie nie jest adaptacyjne, ono nawet w trybie komfort jest dość twarde. Przyczepność jest auta fenomenalna, aczkolwiek rzeczywiście czasem no, na, na drogach różnych poruszając się odczuwamy, odczuwamy tego, tego, tego skutki, ale to, to, to jest świadoma decyzja. Myślę, że najlepiej mieć komfort posiadania dwóch aut i, i, i rozdzielać auta do transportowania rodziny i bagaży od, od, od aut sportowych. Jeśli chodzi o, o silnik, to rzędowe sześć cylindrów, trzy litry pojemności, podwójne doładowanie, dzięki czemu auto cały czas jest czujne, zrywne na, na dotyk pedału gazu. Osiągi katalogowo trzysta siedemdziesiąt cztery konie i pięćset niutonometrów. Natomiast tak jak obserwuję testy aut tego modelu, to, to tutaj B M W z zapasem ustawia te silniki. Moc podchodzi na hamowniach pod czterysta koni. Podobnie nawet, nawet w okolicy pięciuset pięćdziesięciu niutonometrów zbliża się moment obrotowy. Jeśli jesteśmy już przy, przy części matematycznej, to jak chodzi o osiągi, katalogowo cztery i pół sekundy do setki, natomiast na nawierzchni suchej Z napędem na cztery koła, tak jak ta wersja X-Drive i, i w ustawieniach sportowych, to też w testach te auta schodzą poniżej czterech sekund do setki w przedziale trzy siedem, trzy dziewięć. Pojawia się ta magiczna trójka z przodu, więc tak jedną nogą do tego klubu trzy do setki auto próbuje dołączyć. Jeśli chodzi o spalanie, to, to silnik jest na tyle nowoczesny, że dostosowuje się do, do trybu, w jakim chcemy jechać. Jadąc przepisowo drogą ekspresową sto dwadzieścia na godzinę na tempomacie, spalanie w okolicach siedem i pół litra. Ja głównie podróżuję w trasie, jeżdżę przepisowo, także takie spalanie mnie dotyczy. Jeśli chodzi o jazdę po mieście, no to siłą rzeczy co chwilę, co chwilę gaz, hamulec, światła, spalanie wtedy w okolicach trzynastu litrów. O eksploatacji auta na razie zbyt wiele nie mogę powiedzieć. Przejechałem nim dopiero sześć tysięcy, czyli jestem po, po dotarciu silnika, pierwszej zmianie oleju, ale znaczy, no, liczę się z tym, że jeśli będą jakieś naprawy yy, pozagwarancyjne, no to tak jak w B M W będą one dwu, trzykrotnie droższe niż w przypadku yy, innych, yy, innych tańszych aut. Jeśli chodzi o bagażnik, to również w tym aucie jest, nie zapomnieli. Muszę tutaj y, się wysilić i otworzyć bagażnik ręcznie. Y, no, brakuje teraz różnych <laughs> elementów przy, przy składaniu aut. Y, musiałem zrezygnować z otwierania elektrycznego i zamykania, y, bo inaczej to wydłużyłoby zbudowanie tego auta jeszcze o, o kilka miesięcy. Bagażnik, ile ma litrów, tego nie wiem. Natomiast myślę, że żeby się załadować, bo to, to wiem z autopsji, dwie, trzy osoby wybierając się w podróż, tutaj swoje rzeczy mogą zmieścić.
W konfiguracji tego modelu jest możliwość poza standardowymi fotelami wyboru też foteli kubełkowych, w pełni sportowych, karbonowych, które bardzo dobrze przytrzymują kierowcę i pasażera podczas jazdy. Natomiast no, no nie są wygodne do codziennej jazdy czy wsiadania, wysiadania, a jest też możliwość wejścia w pewien kompromis i akurat nie, nie często, ale, ale ten kompromis polecam. Są to fotele sportowe z obszyciem skórzanym, kubełkowe, dobrze przytrzymujące podczas jazdy, jednocześnie zapewniające też pewien komfort. Co do pozostałych elementów wnętrza auta, oceniam te, te materiały na, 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 na dobrej jakości, co ważne też miękkie, szczególnie właśnie te obszycie deski rozdzielczej mi się podoba, jest tutaj wszystko bardzo miękko, nic nie stuka, nic nie puka. Jeśli chodzi o wyświetlacz, no fajnie, że jest, że jest elektroniczny, to umożliwia pokazywanie i zmianę funkcji. Natomiast ja osobiście bym wolał tradycyjne zegary. Fotele przednie przesuwają się elektrycznie, co też nie do końca mnie przekonuje, bo trochę to trwa, a przecież można by było szybciej fotel odsunąć ręcznie. Jest tylna kanapa, auto jest rejestrowane na cztery osoby. To i siedziałem też tam z tyłu. Można, można podróżować. Wiadomo, nie będzie to, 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 to jakiś wielki komfort w dalekich trasach, natomiast no gdzieś krótsze odcinki po mieście spokojnie można tam sobie przejechać. Najważniejsze oczywiście w takim samochodzie są wrażenia z jazdy. Przynajmniej dla mnie jest to element, który zdecydował o, o, o zakupie, wyborze tego auta. Decydując się na czwórkę, od razu wiedziałem, że będzie to coupé dwudrzwiowe, nie Gran Coupé. To miałem tą wygodę, że, że mogłem sobie pozwolić na pozostawienie auta poprzedniego, czyli też B M W seria pięć Kombi. Tamto może służyć do, do przewozu większej ilości pasażerów i, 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 i bagaży, a to jest auto, auto, auto stricte do no właśnie takiej radości. Jeżdżę nim na co dzień służbowo w trasach.
Więc no, w większym aucie woziłbym powietrze, nie było mi potrzebne to, żeby auto było większe. A jeśli chodzi o prowadzenie, no to tak jak już chyba wspominałem, układ kierowniczy jest tutaj fenomenalny. Jeździ się jak go-kartem. Jeździ się tym autem bezpiecznie. Osiągi tego auta to aktywne bezpieczeństwo. Jak chodzi o wyciszenie auta, oceniam je bardzo dobrze. W tym aucie jednak kontakt kierowcy z otoczeniem jest istotny, a najpiękniejszą muzyką <laughs> do słuchania w tym aucie jest dźwięk silnika. Także wyciszenie jest wystarczająco dobre, większe być już nie powinno. Auto mógłbym polecić znawcom, fanom marki. Jak widzicie, nawet ten boberek z przodu w wersji, kiedy jest w, w czarnym obramowaniu, nie, dla mnie osobiście nie wygląda źle, komponuje się. Poleciłbym każdemu chyba, kto chce nabyć sportowe coupé. Konfigurując to auto, zdecydowałem się na zaznaczenie na liście praktycznie wszystkich elementów. Katalogowo ta konfiguracja to niespełna czterysta tysięcy złotych. Przy dwudziestoprocentowym rabacie to było powyżej trzystu tysięcy złotych brutto. Netto te auto to, to, to wyniesie mi około dwieście pięćdziesiąt tysięcy. W, taki, w takim układzie, w takim budżecie dwieście pięćdziesiąt tysięcy auta nowego, posiadającego dużo nowinek technologicznych i dającego taką frajdę z jazdy, uważam to za, za bardzo dobry wybór. Korzystając z okazji, dziękuję za zaproszenie do odcinka i, i możliwość powiedzenia kilku, kilku słów o tym aucie. No, chciałbym też pozdrowić y, moją Nikolę i, i syna Antosia, który myślę za dwa miesiące będzie już tutaj y, z nami i będziemy mogli wspólnie jeździć tym autem. Pozdrawiam też panią Kasię z B M W Rzeszów, która pomogła mi zakupić te auto na bardzo preferencyjnych warunkach. Dzięki, cześć.